Echad see the guy giving Hasra.
Witajcie, przyjaciele.
Rava's sheet is combined I'm asking why is that any different than giving the Meiser?
W tym tygodniu czytamy parszę Szlach. I pierwsze zdanie w naszej parszy
Understood. But right now, before we said they can't combine if they can't see each other.
czytamy: Vaydaber Hashem el Moshe Leimor.
They didn't see each other.
No, they both saw the Asra.
Hashem
The Asra becomes part of their Eidos.
Understood.
przemówił, rozmawiał z
They both,
Now they're both
Mojżeszem,
but they're not seeing that.
connected.
So then what?
They're sharing the same Asra.
mówiąc:
Okay, so what's that?
They're both coming and saying Eidos that this guy was warned.
Szlach lecho anoshim.
The whole thing we established before is that they both have to see each other to be one, right?
Szlach lecho anoshim. Wyślij ludzi.
No? They both have to see each other to combine into one.
Wyjasuru es Erec Kenan, aby zbadali ziemię Kenan,
Over here, they're not seeing each other. They're only seeing that guy giving Asra.
Two guys walk in and say that we were.
Erec Israel, ziemię Izraela.
Two guys walk in and one or two guys.
Couldn't reason the
Asher ani nosen livnei Israel,
So the Eidos is nothing. My Eidos is two guys walk in and say this guy gave Asra that
One are being.
którą daję
this guy shouldn't kill.
yeah, one and one are being connected by that.
dzieciom Izraela, Żydom.
That's what Rav is saying.
That's what, and then
Ish echad, ish echad, lemate avosav, tishlachu kol nasi vahem.
So I was just asking, what's the Havana? Why would that be?
Wait, I'm not so worried.
the other way around makes more sense.
Because each guy is coming in saying Eidos with the Masra.
Hashem przemówił do Mojżesza i
He's not coming in saying Eidos, but he's
That's the
powiedział:
part of the Eidos.
different case. The guy's not part of the Eidos at all.
wyślij ludzi.
Sure he is.
No, he's not.
Szlach.
That's the Asra, they're testifying.
They're giving Asra. The guy,
Part of the story.
Szlach lecho anoshim.
the Eidim are coming in saying this guy gave Asra to this person that we saw him get killed. Who said the guy that gave Asra is there?
Wyślij dla siebie ludzi.
He's not connected. That's three people.
Wyślij dla siebie ludzi, bo nie wysyłasz ich dla mnie.
He's not there.
Bóg powiedział do Mojżesza.
They're both using him as part of their Eidos.
Bo Bóg chciał dać nam ziemię Izraela, Erec Israel, dobrą ziemię, ale ludzie nie dowierzali.
Granted, they combine those two and make it one, but they're not talking about combining the two guys walking in.
Bali się. Co to za ziemia? Dlaczego Bóg chce, żebyśmy tam poszli? Po co? Czy rzeczywiście jest to dobra ziemia?
Okay, 1 second.
Baliśmy się.
Masra she'amru
Chcieliśmy się przekonać na własne oczy, czy rzeczywiście to jest dobra ziemia.
even if the victim himself was the guy warned, Rashi says.
Więc Bóg powiedział do Mojżesza: słuchaj,
Pretty much Asra.
That even if the guy turns around, he's about to get murdered, and he says, don't kill me, if you kill me, you don't get killed, and the Eidim heard that, that's a good hasra.
ja chcę wam dać dobrą ziemię, Erec Israel.
In other words, according to Tanakama, the hasra is a technical detail.
Ludzie nie wierzą?
The guy has to know, right, somebody has to say it.
Dobrze, szlach lecho. Wyślij dla siebie ludzi.
It could be a shade.
Nie wysyłasz ich dla mnie, bo ja ci daję, ja ci mówię, to jest dobra ziemia.
It could be just a voice from heaven. It could be anything. A voice that you don't know where it's coming from even.
Nie wierzysz? Ludzie nie wierzą?
As long as it's a technical detail that the murderer has to clearly know that he's doing it on purpose and he knows the punishment.
Dobrze, wyślij ludzi dla siebie.
So even mipi atzmai v'afilu mipi hashade is a good asra.
To ciekawe. Parsza Szlach,
Rabbi Yossi is quite about it, obviously. Rabbi Yossi says you needed two eidus to be master.
szlach od wysyłania.
Never happened.
Wyślij ludzi, aby zbadali tą ziemię. Mamy koncept w judaizmie,
Okay.
Kiedy nie jesteśmy w stanie wypełnić pewnej micwy, przykazania z Tory,
Rashi says it's like Mitzasim Royin Elu Eselu.
możemy wysłać
They don't all see each other, but some of them see some of the others.
szlijacha, szlijach, czyli wysłannik.
But that, I don't know. You're right. It makes sense if the master sees them too, put them together.
Możemy wysłać taką osobę, która
Rava says they don't,
Why is it any better The guy,
nazywa się szlijach,
because that guy's
that guy's not here. He's not dead.
która może wypełnić tą micwę za nas.
okay, but
I don't think, according to the way
because he
Jaka to
you're asking the
saw.
jest micwa?
question, it doesn't make it any better.
To na przykład cedaka.
But he's saying Mitzasim obviously means that as long as they're linked, you don't have to actually see each other.
Jeżeli ktoś jest ciężko chory, chas v'shalom, nie daj Boże, na łóżku, nie może się ruszać, ma pieniądze obok na stole.
My point is right. You're not seeing each other. It's what the Rava's was that the master no, didn't see anybody either.
Jeżeli ktoś jest obok jego łóżka, on może powiedzieć: słuchaj, przy drzwiach ktoś właśnie zapukał, potrzebuje pomocy, zbiera pieniądze,
They're watching the scene. They're watching this guy be Masra. That combines them together. Why is that any different than them seeing the Maisa itself and coming in as Eidos together? Why do they have to see each other?
jakiś biedak.
So there's Misfara, I hear that I would say that the Masra is a chelik of the Eidus.
Słuchaj, weź te pieniądze i pójdź, daj mu te pieniądze.
Even according to Tanakama, it's somewhat a part of the leading up to the guy getting killed.
Ta osoba, która daje te pieniądze za tego chorego, który nie może sam dać tych pieniędzy, ta osoba staje się jego szlijachem, jego wysłannikiem i ten chory, który nie może sam dać tej cedaki, tych pieniędzy, on dostaje micwę, on wypełnia tą micwę
In other words, we have in the Mishnah clearly that if they don't see each other, they can't combine because they're not Eidim on the Maisa. But if they see the Masra, they are a chelik. In other words, the Masra, even I'm suggesting that even according to Tanakama, that it's not a chelik of the Eidus, but it's still a starting point of the killing him.
pomagania innym, micwę cedaki.
Even the Tanakama holds that it's a chelik of the murderer getting killed.
Kolejna micwa, przykazanie, które mamy, to na przykład kidusz,
That's wrong. Therefore, if they see the Masra, that's joining them.
uświęcanie dnia szabatu, piątek wieczorem, w sobotę rano.
That's joining them together. Right. The Maisa is not as a part.
Mamy przykazanie uświęcania szabatu nad kubkiem wina,
This is a different type of
wymawiając kidusz, robiąc kidusz.
Yeah.
Każda osoba, każdy z nas ma ten obowiązek uświęcania dnia szabatu nad kubkiem wina w piątek wieczór i w sobotę rano, w szabes dzień.
Question?
Bardzo często widzimy, że
Why is the Masra? The Gemara
nie
Believe more than the master.
says, no, the Gemara says that
każda osoba robi kidusz. Bardzo często widzimy, że jedna osoba trzyma ten kubek i robi kidusz, a wszyscy, którzy są zgromadzeni wokół tej osoby, odpowiadają Amen
and obviously they didn't see the Masra. They didn't, they saw the Masra, each one separately, but they didn't see them both of them. Why is the Masra believed to say that he saw them?
i albo piją to wino, albo nie, ale odpowiadając Amen, słuchając każdego słowa, które ta osoba wymawia nad kubkiem wina i odpowiadając Amen,
Why would he be believed to say that he saw them, to kill the guy? Killing din nefashis. That's a joining. That was if the Masra sees both of them, joins the Eidos and it makes the Eidos good.
każda ta osoba słuchająca tego kiduszu, tej osoby,
Either they see the Masra.
Either the two 8 echad see the master, that's one, and then if the master sees the 8 echad, the 8 echad necessarily saw the master.
wypełniła micwę, nakaz, przykazanie uświęcenia dnia szabatu nad kubkiem wina.
This
W jaki sposób? Ten koncept nazywa się Shomea Keone, poprzez słuchanie tej osoby, każdego słowa, które ta osoba wypowiedziała,
Another two Eidim in left field.
mając w intencji, że słuchając
The megaphone saying about the murder is about to come down.
tego kiduszu, to jest tak, jakby ta osoba wymawia ten kidusz za wszystkich zgromadzonych. Ta osoba trzymająca kubek z winem powinna mieć w intencji, że robi ten kidusz dla każdej osoby tutaj zgromadzonej, a każdy zgromadzony powinien mieć w intencji, że słuchając każdego słowa tej osoby wymawiającej kidusz, że wypełnia to przykazanie robienia kiduszu. Kiedy obie osoby, robiąca kidusz i słuchająca kiduszu, ma to w intencji, to wtedy słuchający wypełnia obowiązek robienia kiduszu. Nie musi sam robić kiduszu poprzez słuchanie każdego słowa i po wypowiedzeniu Amen na końcu błogosławieństwa on wypełnia ten obowiązek uświęcania dnia szabatu nad kubkiem wina. Ta osoba robiąca kidusz jest szliach, wysłannikiem każdej tutaj zgromadzonej osoby. Podobnie mamy w synagodze szliach cibur. Chazan, który modli się czy szachris, mincha, maryw, poranną modlitwę, popołudniową czy wieczorną.
By the way, the recording from yesterday goes till Tana
A wieczorną to nie, ale poranną i popołudniową powtarzamy w synagodze drugą szmonesę, drugą amidę.
Two Eidim are sitting in one window, two Eidim in another window.
Dlaczego?
There's one master in the middle.
Dlaczego Chazan prowadzący modlitwę w synagodze powtarza na głos modlitwę Amidę, którą każdy z nas modli się po cichu wcześniej?
If they can see each other, they're all grouped together as one Eidos. If not,
To dlatego, że kiedyś, dawno, dawno temu było tak, że nie każdy umiał czytać po hebrajsku i Chazan, ten szliach cibur, szliach, czyli wysłannik zgromadzonych w synagodze, poprzez
they become two separate But what is the outcome of that? One group becomes Hashnia Ptura. Set is going to be
wypowiadanie błogosławieństw z Amidy, z Szmona Esrej, na głos, miał w intencji, że on wypowiada to błogosławieństwo za tą osobę, która nie jest w stanie czytać po hebrajsku, sama nie może się modlić, nie umie.
He's only arguing really on the Hasra part of it. There can't be one person master in the middle. Everybody has to be That has to be pi shnei edim. One person's asra is not pi shnei edim.
A ta osoba, która nie umiała czytać po hebrajsku, poprzez powiedzenie Amen
Another pshat in al pi shnei edim. Al pi shnei edim shaloi Sanhedrin shamas pi atorgaman. It has to be al pi the edim, not al pi
na końcu każdego błogosławieństwa z Amidy, z Szmona Esrej, które ten Chazan, ten szliach cybur wypowiadał,
How do we know Eidos Miuchedes, which is two people, but the Eidos Miyuchad, that is possible.
On wypełniał to przykazanie, nakaz modlenia się, bo jak wiemy, mamy przykazanie modlenia się.
The pasuk says you cannot kill somebody al pi echad. Now, my echad, what echad is this? That it's only one person coming in and saying Eidos.
A woda szebelew, służba serca, to modlitwa.
It's The pasuk says you need two. So that obviously is not what we're talking about here.
Musimy się modlić codziennie.
Elo my echad, echad echad.
Ale jeżeli ktoś nie umiał mówić po hebrajsku, czytać po hebrajsku, to ten szliach cybul, ten hazan, ten wysłannik, który się modlił
Talking about over here that it's one person, it's two Eidim, but it's echad echad. They're each coming on their own without being linked to the other. The Brisa says similarly, lo yomas al pi echad.
jako hazan, on mógł wypełnić tą micwę
Pasuk says lo yomas al pi echad. The Havi, what does this teach us? Shnayim roim oisei echad mechalin zeh ve'echad mechalin zeh.
poprzez
Ve'ein roim zeh zeh. If two people are sitting in a window, in two separate windows, and don't see each other,
każdy, kto nie umiał mówić, czytać po hebrajsku, mógł wypełnić tą micwę poprzez słuchanie hazana i poprzez wypowiedzenie amen na końcu błogosławieństwa, które hazan wypowiedział.
zeh zeh she'ein mitzarfim, but they're not mitzarf. And furthermore, even if they're looking through the same window and they can see each other, but they're not seeing the Avera happen at the same time, that also is excluded from Eidos from Lo Yamas Al Pi Echad.
Dzisiaj kontynuujemy ten zwyczaj, mimo tego, że każdy z nas umie czytać po hebrajsku,
Hashto now comes out from this.
ale być może jest ktoś taki, kto nie umie czytać po hebrajsku. Poprzez wysłuchanie tego hazana, powiedzenie amen.
That each one can see the whole Maisa. They say the two of them, even though they also have the same Eidos, they didn't see each other.
Oczywiście tak samo jak przy kiduszu, tak samo w synagodze ten hazan musi mieć intencję,
The It's less of a chiddush.
że wypowiada on tą modlitwę, błogosławieństwo za tą osobę, która może nie umieć czytać po hebrajsku.
They didn't both see the same Maisa. So why is that a bigger chiddush you need to say? We're talking about a case where it's a longer Maisa and Avada, they both saw enough of the Maisa that would be mechayiv them.
On staje się wtedy tym wysłannikiem za tą osobę, która nie umie czytać po hebrajsku, a ta osoba, która nie umie czytać po hebrajsku, musi mieć w intencji, że ten hazan jest tym wysłannikiem, tym szliachem cibur, nazywamy go szliach cibur, wysłannikiem zgromadzonych, i obie te osoby, mając w intencji
So they didn't see separate Maisa. They saw the same Maisa. They just rather couldn't see each other while they both saw the Maisa. Mela, the pasuk, it's a bigger chiddush than when they couldn't see each other at all. But here they saw each other and they saw the Maisa. It's not If they can both see the Maser, where the Maser can see them, even though they can't see each other,
to czyni, że ta osoba, która nie umie czytać po hebrajsku, wypełnia tą micwę, wypełnia tą micwę modlenia się.
if you did this, if Yatzmi Rashi says is the guy who is getting killed, if he screams out, "Please kill me," you're going to get killed.
Ale są też micwy, które tak nie działają. Tak jak na przykład tfilin, który samodzielnie musimy założyć na rękę i na głowę. Tego szliach, wysłannik nie może za nas zrobić, bo to jest micwa dla mnie, na mnie musi zostać włożony tfilin na moją rękę, na moją głowę, nie na czyjąś inną. Taka micwa nie może być wypełniona poprzez kogoś innego. Ale są micwy, które możemy wysłać wysłannika, takie micwy zostają wypełnione dla nas za osobę, która może tą micwę za nas zrobić, kiedy nie jesteśmy w stanie sami jej zrobić.
I Sfas Emes, Rebbe z Góry Kalwarii, mówi bardzo ciekawą rzecz. Co się stało w naszej parszy Szlach? Bóg wcale nie planował wysyłania ludzi do ziemi Erec Israel, żeby zbadali tam ziemię. Bóg powiedział, ja mam ziemię, dobrą ziemię dla ciebie, chcę ją tobie dać. Chodź, zaprowadzę cię do dobrej ziemi, abyś ją miał dla siebie, dla swoich dzieci. To jest dobra ziemia, zaufaj mi. Ale ludzie chcieli na własne oczy zobaczyć, jaka to jest ziemia. Więc Hashem powiedział do Mojżesza, szlach lecha anaszim, wyślij ludzi. Sfas Emes, Rebbe z Góry Kalwarii mówi tak. Na tym świecie każdy z nas jest jak szliach, micwa, wysłannik Boga, który czyni wolę Boga na tym świecie. Bóg, widząc, że ludzie chcą pójść do ziemi Erec Kenan, Erec Israel, do ziemi Izraela, żeby zbadać tą ziemię, jaka ona jest, ludzie nie ufali Bogu. Bóg mógł rozgniewać się i nie dać nam tej ziemi w ogóle. Ale zamiast tego Bóg z Jego miłości i łaskawości, Jego łaski, co zrobił? Przemówił do Mojżesza i powiedział, szlach lecho anaszym, wyślij ludzi. Sfas Emes, Rebbe z Góry Kalwarii mówi, w tym momencie Bóg stworzył micwę, przykazanie, nakaz. Wyślij ludzi. Dobrze. Chcesz wysłać ludzi i takich, i takich wyślesz. To nie było w planie w ogóle, ale chcesz wysłać ludzi. Ludzie chcą tam pójść. Dobrze, wyślij ludzi. Wyślij ludzi. Sfas Emes mówi, Rebbe z Góry Kalwarii, że w tym momencie to stało się micwą. To stało się micwą. Wszyscy jesteśmy wysłannikami Boga na tym świecie. Bóg stworzył każdą osobę, każdego z nas, abyśmy byli na tym świecie. Jesteśmy wysłannikami Boga na tym świecie. Każdy z nas. I każdy nasz czyn, to w jaki sposób mówimy, Patrzymy na świat,
I thought you meant tonight. It's another 3 hours of work.
chodzimy, to w jaki sposób idziemy spać, czy wstajemy z łóżka, w jaki sposób jemy, pijemy i tak dalej.
That's why before I thought you meant. I'm like, it's not going to be
Ten sam czyn możemy użyć do służby Boga. Ten sam czyn, zwykły czyn. Ta kanapka będzie zjedzona.
It's funny games when you get
Zjemy tą kanapkę, tak czy inaczej. Ale kiedy mamy w intencji, że jemy tą kanapkę, żeby podziękować Bogu. Dziękujemy Bogu za kanapkę. Myślimy, dlaczego jemy tą kanapkę? Żeby mieć siłę, żeby być silnym, żeby służyć lepiej Bogu. Dlaczego zarabiamy pieniądze? Żeby mieć gdzie spać. Abyśmy mogli służyć Bogu lepiej. I tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co robimy, może być użyte do służby Bogu, kiedy żyjemy. Nie jak zwierzęta, które jedzą i piją i chodzą sobie po tej ziemi. Kiedy żyjemy
Where's the pressure coming from?
z
People or like Rabbanim?
świętym życiem. Życiem z kawaną, z myślą, dlaczego robimy to, co robimy. Wtedy nasze życie staje się święte, o wiele lepsze, bardziej duchowe. Zwykły czyn. Wysłanie ludzi, żeby zbadali ziemię, stało się micwą. Stało się czymś, co przybliżyło nas do Boga. Tak samo ze wszystkim, co robimy. Możemy przybliżyć się do Boga. Zbudować relację z Bogiem. Bo wszyscy jesteśmy, tak jak Sfas Emes, Rebbe z Góry Kawy powiedział, jesteśmy szluchem micwa, jesteśmy wysłannikami Boga i każdy nasz czyn na tym świecie może być micwą. Abyśmy o tym zawsze pamiętali. Wszystkiego dobrego. Abyśmy zawsze żyli życiem świętym, z kawaną, właściwą intencją. Dlaczego robimy to, co robimy? Miłego dnia.